Nie wiedziałem, przepraszam.
Ale no, może się ten...
Oczywiście nie wiedziałem, dlatego że mi nie powiedziałeś, to nie jest moja wina.
No bo poszedłeś tak szybko, taki szybki <laughs> jesteś, stary, że... No, bo w ogóle nie wiedziałem, o której będzie ten mecz, tak mówię, jak zrobią go na osiemnastą, to będę musiał cię prosić o pomoc na godzinę. Ale zrobili go o czternastej, więc nie proszę. <laughs>
No, nie słabo. Ale tu dzisiaj dwa klasyczki mam.
Jakie? No.
A oczywiście, że to nic nie mam przygotowane.
Z tej kamery chociaż nie. A tak.
Tu o szybkość chodzi, tak? Nie, że limit.
O, wysyłanie.
No, no, no. Miało być to trzysta.
Ale to jest y, limit trzysta giga. Wiesz, o co chodzi?
Aha, no to no, no dobrze, to pytałem, czy ci chodzi o ten.
Jakie trzydzieści sekund? Minuta trzydzieści.
Cicho, sprawdzałem, czy uważa.
Tak jest.
Jeden jest, dawaj do niego sam jest! Pokaż! Tam, tam, tam jest! Wątpliwości, co? Daniel.
Co?
Masz jakieś wątpliwości?
Nie, gdzie w życiu, Paweł, do, do twojej pracy? Co?
Czy, znaczy nie, do grafiku.
A do grafiku to tym bardziej nie.
No.
Musimy jakieś M M A. Z Najmanem.
Jak nie gada się tam.
Ale aż tak? Ale
Płyn mu się wylał do ucha środkowego. Kurwa, mówią, że nie. On poszedł do szpitala, pojechał w czwartek, to już był sto procent głuchy, że nie szło się z nim dogadać. Ja pierdolę. Wstrząs mózgu miał, nie? To był początek meczu.
Mi zdjęcie kurwa
A nowy wczoraj na treningu więzadło krzyżowe.
Rafał? Ale yy, naderwany czy zerwany?
Siądź!
Nie pasuje teraz.
Bardzo dobra robota.
Co? dwadzieścia goli?
Jest piątek, nie? Ja, ja dlatego mówię.
Czy te orły są dobre?
Najlepsze.
Jak życie jest dobre, to poniedziałki to piątki.
pięćdziesiąt plus osoby
Na kadrę jutro mają wiem, bo, bo nie nie, dwieście.
No
No bo jedenaście już jest.
Ale to jest ale w legalne czy
No legalne to jest, bo to jest w resale'u.
czternaście.
O kurde.
Rafała. Jednej drodze pojechałem. Dobrze to oddałem. I tak w tamtej, w tamtej rundzie i tutaj było jedna grupa, i teraz połączyli jakby. A to była pierwsza z jednej z pierwszą z drugiej.
Ale wiesz, ale wiesz.
Ale ładnie. O, dlaczego?
Ale wiesz, dwóch młodych, z czego ja wyglądam okej na swój wiek, ale Krzychu wygląda na trzydzieści, co nie, więc...
Karny! On miał ten, on zawsze miał... Teraz dwadzieścia.
Peter, kopnij gwiazdkę chłopaczkowi.
W co to piłka po ten stuknęła? Piłka w co?
Nie wiem, chyba w tą ramę.
Mówię Janku, że może rekord być jakiś. Trzeba do sobie napisać.
Nie? Rekord był dziś trzydzieści osiem chyba.
Tak?
czterdzieści jeden? Nie, no nie.
No to widzisz, może ekstraklasy chociaż rekord.
A nie, to... A
W tamtym sezonie też były duże w tych... W nich, w pełni potoku.
Śmierć.
Co?
Śmierć.
Co kurwa Kseniko dzisiaj też walkover oddaje?
Czego? Tam się, oni się tam zawsze zbierają.
Co się stało?
No bota jeden właśnie widzę.
Na, na ziemię i zaczął mu się płyn wylewać tam do tego, nie?
Odwracalny czy nie?
No nie wiem, jakąś operację będzie, tylko na razie ten... Nie wiem jak... Ty, ale przejebane, kurde. Ogłuchnął kurde takiego.
Do, do pięciu, przepraszam.
Statek go snajpera.
Natek?